Pani Marta Czech z Konfederacji. Czy Grzegorz Braun powinien stracić mandat i opuścić Sejm?
Oczywiście, że nie. Dowodem są te telefony, które od dwóch dni, naprawdę nawet w nocy od Polonii odbieram i nie było od naszych wyborców, od sympatyków, a nawet od wyborców PiS, P O i wyborców dwa tysiące pięćdziesiąt, o dziwo, którzy twierdzą, że jednak chcą w Sejmie sług narodu polskiego, a nie judaizmu, czy syjonistów, czy narodu ukraińskiego i żadnych innych. I ten czyn pana Grzegorza dowiódł, że jednak jest obrońcą interesu polskiej racji stanu, polskich interesów. Ale proszę jeszcze zwrócić uwagę na te Himalaje faryzeizmu i hipokryzji, które wybrzmiewają, bo ci najbardziej atakują czyn Grzegorza Brauna, którzy atakowali w miejscu właściwego kultu msze święte, które te, którzy te msze przerywali. Przecież jedna pani już jest panią minister i jakoś nikt temu nie przeczy, że, że nie powinna być. To są ci, którzy głoszą właśnie apoteozy państwa świeckiego, rozdziału Kościoła od państwa, powołując się na konstytucję. To są ci, między innymi pan marszałek Hołownia o tym mówił jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy postulował, że żąda tego i jest bardzo szczęśliwy, że osoby, które znieważyły Matkę Bożą i tak zwane uczucia religijne chrześcijan nie będą ukarane, bo on jest za tym, żeby osoby, które ingerują w kult religijny, były bezkarne. Więc o konsekwencje prosimy pana marszałka.
Pani Marto, czy gdyby na przykład czysto hipotetycznie w tym studiu albo generalnie na budynku, na terenie budynku Radia Wrocław takie świece chanukowe stały, pani widząc je również użyłaby gaśnicy po to, by je zgasić?
Ja nie jestem mężczyzną, więc nie, nie mam tyle siły, ale jako ratownik powiem, że absolutnie nie było to zagrażające niczemu zdrowiu i życiu czynność.
A pani, która trafiła do szpitala?
No wie pan, ona, że tak powiem, sama zaatakowała posła, który ma immunitet. Proszę zwrócić uwagę na nagranie w zwolnionym tempie. Pani kopała, pani szarpała posła i pani opluła posła. Więc no, zaatakowała posła, który wykonywał interwencję poselską w takim, a nie innym stylu, więc no, proszę tutaj konsekwencje. A powiem tutaj też i jako, jako ratownik, jako chemik, że proszek w gaśnicy proszkowej nie jest trujący.
Czy takich interwencji możemy, czy takich interwencji możemy spodziewać się więcej?
Słucham?
Czy takich interwencji możemy spodziewać się więcej? W cudzysłów wkładam oczywiście.
Jeśli będzie wymagała tego tak zwana wyższość konieczna i polska racja stanu.